Maryla Rodowicz ujawnia, jak dowiedziala się o zdradzie. Dostalam zdjecie od detektywa, rece mi sie trzesly. Rozwód Maryli Rodowicz i Andrzeja Duzynskiego z pewnością nie nalezal do latwych. Malzonkowie latami spierali sie na sali sadowej, a pomiędzy kolejnymi spotkaniami przed majestatem prawa podkradali sobie samochód zaparkowany przed klubem tenisowym. Publicznie obrzucali się oskarżeniami, a nawet toczyli bój o maslo. Koscia niezgody między Maryla Rodowicz i Andrzejem Duzyńskim byle bez wątpienia oskarżenia o domniemana zdradę mężczyzny. W odpowiedzi na wyznanie bylego już męża o problemach ze zdrowiem, które gwiazda miała rzekomo bagatelizować, Maryla poinformowała opinię publiczną o jego skoku w bok z pewna 40 lat młodsza sekretarka. Zobacz też, Maryla Rodowicz czule wspomina eks-męża w dokumencie o sobie, chodzi z telefonem do łazienki, nie chcę go widzieć. Choć Duzyński nie potwierdza wersji wydarzeń żony, to sama Maryla nie robi tajemnicy z tego, że mąż zostawil ja dla dużo młodszej kochanki. Do tej pory nie zabierała jednego głosu w sprawie tego, jak dowiedziała się o jego niewierności. Z pomoca przyszedł więc serwis plotek, który wypytał gwiazdę o okoliczności sprawy. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. W wspomnianym wywiadzie Maryla zapewnia, że potrzebowała wiele czasu, by przepracować ogromną zniewagę ze strony męża. Jak twierdzi, miała oczywiście swoje podejrzenia, jednak to dopiero pewne wydarzenia sprawiło, że zaczęła się bardziej przyglądać Duzyńskiemu. Kiedy się dowiedziałam, że mąż mnie zdradza, to było straszne. Jak jesteś w związku, to czujesz, że coś jest nie halo. Ja też miałam takie sygnały, zaczęła i wyjaśnia, miałam czarno na białym, że mój mąż wychodzi ode mnie i patrzy na zegarek, no i jedzie w innym kierunku. Do jakiejś laski swojej. To była sobota. Mój mąż spakował torbę sportowa i mówi, a pojadę do silowni. Ja mówię, wiesz co, ja też pojadę, to spotkamy się na miejscu. No i ja pojechałam. A on tam nigdy nie dotarł. Od tego się zaczęło. Tym samym kłamstwo Andrzeja wyszło na jaw, a Maryla nie miała zamiaru udawać, że wszystko jest okej. Przyznała, że wynajęła nawet detektywa, aby zyskać dowody na niewierność męża. Gdy już otrzymała je do rąk, zawalił się jej cały świat. To była naprawdę trauma. Jak dostałam zdjęcie od detektywa, to nie wiedziałam, z kim się podzielić ta straszna informacja.
Tym dramatem. Pamiętam, że pojechałem do mojego znajomego, jak pokazałem mu te zdjęcia, to ręce mi się trzesły. To było okropne. Te pierwsze lata były trudne, mówi wprost. Czas jednak leczy rany, dlatego dziś Maryla, choć wspomina te wydarzenia z ogromnym smutkiem, już się pogodzila z niewiernością Duzynskiego. Teraz jest singielka i twierdzi, że bardzo sobie ten stan chwali. Mogę robić to, co chcę. Jak się mieszka z kimś, to jednak trzeba się liczyć z ta druga osoba. A teraz mogę myśleć tylko o sobie, podsumowuje. Przypomnijmy, że małżeństwo Rodowicz i Duzynskiego dobiegło końca w lipcu 2021 roku. Rozwód poprzedziła długa batalia sadowa, podczas której ekspartnerzy wyrzucali sobie wszystko, co tylko się dało. Dziś to już na szczęście przeszłość. Maryla Rodowicz komentuje słowa Andrzeja Duzynskiego po tym, jak powiedziała, że nie będzie ich komentować. Ja nie widzę żadnej swojej winy.